No to tak, będę jechał po tych kompresorach mniejszych. To jest ten SD29-2. Otworzyłem sobie już pokrywę. No nie wiem, na co zwrócić uwagę. No, jest takie delikatne jakby powierzchowne zapocenie tutaj akurat pod filtrem oleju. Śruba wygląda całkiem dobrze. On ma przejechane, nie umiem tego sprawdzić, ale z tego co wiem to około 16-17 tysięcy godzin. Tutaj są dokładne parametry tego pierwszego. Będę filmował wszystko, co się może komukolwiek przydać. No. Tu jest silnik Siemensa. Na dole jest osuszacz pewnie, no bo sądząc po tym, że tam jest jakaś wężownica, to tak pewnie właśnie jest. Odpływ do osuszacza ziemniczego. No i tyle. No nie wiem, na co zwrócić uwagę. Spróbuję to może coś poklikać. To może czegoś więcej się dowiem. Bar. O, mamy. Kurde. 16 317 godzin to chyba jest, nie wiem, czy to jak to się czyta, czy pod obciążeniem, czy nie. 4319. Aha, tu jest jakiś dolny wykres i górny. I 13393. A, to pewnie pod wpływem pracy, a tam to bez. 6035 335. To nie wiem, co to jest. Może ile czasu do przeglądu. No nie wiem. 9,9 bara to chyba jest ciśnienie, które jest ustawione. 8 barów. Cokolwiek by to miało znaczyć. No dobra, tak czy inaczej to taka stacja tutaj jest. To chyba jest darniśmy. O, coś tam nie włączę. Tu jego wejście do zasilania tego kompresora. Dobra, od razu sprawdzę też i drugi mniej więcej, jak on wygląda.
Dobra. Ten ma 19 774, 5615 pracujących bez obciążenia pewnie. To chyba przegląd 4 425 33 3352, nie wiem, czy do przeglądu. Dobra, nie będę gadał głupot, bo będziecie się ze mnie śmiali. 9, 9 bara, 8 i 8, tak samo są skonfigurowane. Nie wiem, czy go załączać, czy nie, czy mi wolno, czy nie. Nawet nie będę tego próbował robić. Dobra, no to chyba z tego 29.2 to wszystko, co mogę zobaczyć. Mogę jeszcze tego spróbować otworzyć. O, ten ładniejszy. 29.2, 2006 rok chyba produkcji. A wcześniej coś mówili o 2015. Ten też 2006. To jeszcze serwis można podejrzeć. Dobra, no tutaj śruba wygląda tak. Nie wiem, na co zwrócić uwagę. Nie będę gadał głupot, tak jak powiedziałem. Jest osuszacz ziemniczy tam na dole. Trzeba by było to wszystko oczywiście zweryfikować i sprawdzić, ale nie jestem ani władny do tego, ani nie mam umiejętności. Dobra, no to już te dwa małe mamy załatwione.